Zakup działki to jedna z najważniejszych decyzji, przed jaką staje każdy inwestor. Wbrew pozorom idealna działka nie istnieje. Jeśli się Państwo zastanowicie, nigdy nie będzie spełniać wszystkich wymagań i potrzeb swoich przyszłych użytkowników. Na przykład będzie położona zbyt blisko miasta i jego zgiełku lub wprost przeciwnie, zbyt daleko od miasta i jego rozrywek, albo na sielskim zaciszu, ale z kłopotliwym i czasochłonnym dojazdem. Preferencje te są bardzo indywidualne i zmieniają się wraz z wiekiem i potrzebami mieszkańców. Na przykład dla młodych małżeństw ważna będzie dostępność szkoły i ewentualnych zajęć pozalekcyjnych dla dzieci. Dla osób starszych będzie to dostęp do opieki zdrowotnej, a dla wszystkich łatwość robienia zakupów i dostępność instytucji kulturalno-rozrywkowych. Pewną pomocą w dokonaniu wyboru i jego racjonalizacji jest przygotowanie listy cech, które działka mieć musi, które mieć powinna, oraz tych negatywnych, ale dopuszczalnych i tych, które ją całkowicie dyskwalifikują. Sporządzenie takiej listy umożliwia dokonanie racjonalnego wyboru i szeregowanie ofert według ich atrakcyjności dla nas. Pozwala również na bardziej racjonalną i merytoryczną dyskusję przy ich ocenie i wyborze. Przed zakupem działki konieczne jest wykonanie trzech bardzo ważnych kroków. Po pierwsze, sprawdzenie księgi wieczystej. To w niej znajduje się dokładny opis nieruchomości. Dowiemy się z niej m.in. kto jest faktycznym właścicielem, czy ciążą na niej tak zwane służebności oraz napotkamy ewentualne informacje o zabezpieczeniach na poczet zaciągniętych kredytów lub innych długów. Szczególną uwagę proponuję zwrócić właśnie na te często lekceważone służebności, ponieważ mogą one mieć duży wpływ na komfort użytkowania działki lub na nasze przyszłe stosunki z sąsiadami. Po drugie, sprawdzenie we właściwym urzędzie MPZP, czyli miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego lub wystąpienie o wydanie warunków zabudowy. Trzeba pamiętać, że to właśnie z MPZP dowiemy się, co możemy wybudować na swojej działce, co mogą wybudować sąsiedzi obok oraz jakie inwestycje w okolicy są planowane na kolejne lata. Nie wszędzie można na przykład wybudować dom z płaskim dachem, tak samo jak nie każdy chce mieszkać za kilka lat obok nowej obwodnicy. Kolejny krok to wykonanie badań geologicznych. Jakość gruntów, na których budujemy dom, ma duży wpływ na koszty budowy. Jeśli na naszej działce jest bardzo dobry, nośny grunt, możemy zaoszczędzić kilka tysięcy złotych na fundamentach. Ale co ważniejsze, jeśli grunt jest słaby, możemy go właściwie przygotować pod budowę domu i uniknąć kłopotów przy kolejnych etapach inwestycji. Nie będzie nam grozić osiadanie budynku, pękanie ścian czy kafelków, zabezpieczymy się też we właściwy sposób przed wilgocią. Warto wiedzieć, że wszystkie te trzy czynności możemy wykonać przed zakupem działki i tylko badania geologiczne wymagają zgody obecnego właściciela posesji. Jeśli właściciel nieruchomości utrudnia nam wykonanie którejkolwiek z tych czynności lub nam je odradza, powinno to stanowić dla nas sygnał ostrzegawczy dotyczący interesującej nas działki. Warto też zorientować się, czy działka nie jest objęta ograniczeniami wynikającymi z prawa wodnego, np. czy nie leży na terenie zalewowym. Także wzmianka o objęciu terenu opieką archeologiczną powinna przykuć naszą uwagę. Krąży bowiem wiele anegdot o budowach, które utknęły na lata właśnie z tego ostatniego powodu. Nie ma idealnej działki, ale przestrzegając kilku wymienionych powyżej zasad można uniknąć wielu problemów i przykrych niespodzianek w przyszłości.